Telewizja Po Sąsiedzku przedstawia Do pełna proszę, magazyn motoryzacyjny.
Cześć, mam na imię Mirek, jestem instruktorem w szkole Auto King w Chełmży. Tak, na dzień dzisiejszy są dość znaczące zmiany w przepisach. Chodzi o osoby, które chcą rozpocząć swoją karierę jako kursanta, potem jako kierowcy. Mogą to troszeczkę rozpocząć inaczej. Osoby, które pracują, które nie mają czasu, ażeby przychodzić na wykłady do ośrodków szkolenia kierowców, mogą korzystać z materiałów ogólnodostępnych, mogą korzystać z książek, z płyt, również z materiałów dostępnych w internecie. Mogą dokonać samokształcenia i w ten oto sposób przygotować się do części teoretycznej egzaminu państwowego. Osoba zarejestrowana w WORD-zie przystępuje do egzaminu państwowego z części teoretycznej. Po zdaniu tego egzaminu bierze zaświadczenie z WORD-u. Ten zaliczony egzamin teoretyczny już nie jest w żaden sposób ograniczany czasowo, czyli raz zdany egzamin jest ważny bezterminowo na dzień dzisiejszy. Przychodzi do ośrodka szkolenia kierowców, tak? Zapisuje się na kurs. Kurs wygląda już troszeczkę inaczej, bowiem nie musi ona przystępować już do części teoretycznej szkolenia, tylko od razu może przystąpić do szkolenia w zakresie bezpieczeństwa oraz udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej z ratownikiem medycznym. Po takim szkoleniu ta osoba może rozpocząć już szkolenie z części praktycznej. Także tu już będzie możliwość wtedy dostosowania do danej osoby, czasu jazd i tak dalej, terminów jazd. Następną zmianą w ustawie o kierujących pojazdami jest dodany zapis. Jeżeli uzyskamy prawo jazdy kategorii B, to po 3 latach będziemy już mogli jeździć motocyklem o pojemności do 125 cm3.
Mirek, a powiedz, czy coś w samym egzaminie się zmieniło?
W samym egzaminie na dzień dzisiejszy doszły jeszcze dwie pozycje, jeżeli chodzi o kryteria zdawania egzaminu. Osoba egzaminowana powinna korzystać z momentu obrotowego silnika podczas hamowania pojazdem. To znaczy, żeby nie wciskać od razu sprzęgła przed skrzyżowaniem, przygotować się do tego skrzyżowania w postaci tak, że zdejmujemy nogę z gazu, dobieramy odpowiedni bieg, I korzystamy z momentu obrotowego silnika podczas hamowania, tak? W ostatniej chwili, powiedzmy, wciskamy sprzęgło przed zatrzymaniem. Drugim kryterium podczas zdawania egzaminu jest to, aby osoba egzaminowana zwracała uwagę na obroty silnika podczas jazdy. Należy zmieniać biegi na wyższe przy prędkości obrotów silnika między 1800 a 2600 obrotów na minutę. Przy czym bieg czwarty powinien być włączony już przed osiągnięciem 50 km na godzinę. Dziękuję za uwagę. W następnym odcinku opowiemy o najczęściej popełnianych błędach podczas egzaminu praktycznego w Toruniu.